E, dobra, siemaneczko, już mówiliśmy.
Siemano, <laughs>
<laughs>
Witam, wa witam was w kolejnym odcinku naszego kwadratowego życia.
Ej, zdjąłeś.
Jak widzicie, poza odcinkiem zrobiliśmy trochę nasz domek.
Ała.
Jak widzicie, jest z nami dzisiaj nowy kolega Divinitius, tak? E, dzisiaj, kiedy, dzisiaj, kiedy, dzisiaj, kiedy ja i Michciu pójdziemy do, jak wiecie, jaskini śmierci, do tego kanionu w poszukiwaniu diamentów.
Nie patrz tak na mnie, ja się ciebie boję. Idź ode mnie. Dobra.
E, Divinitius zgłosił się, że będzie, pomoże nam tutaj i zrobi ten magazyn pod naszym domem. E, a ponieważ jest bardzo dobrym budowniczym, my mu na pewno zaufamy, no to zostawiamy go tutaj, może inaczej niż ja i Michał.
Ale weź mi wyznacz miejsce.
Michał jak mnie zostawił z kurczakami na kilka dni. Tak.
Um, ale tak, y, Tomciu, musi mi wytłumaczyć w ogóle, gdzie mam zbudować ten, tą piwnicę, czy tam magazyn.
Tak, y,
A właśnie, no to chodź ci szybko pokażę. E, chodź do domku. E, o, no chodź.
To jest bardzo ważne.
Nadlaga dostałem. O dobra, już nie. E, no chodź.
No kurde.
Posłuchaj, tutaj pod e, podłogą jest całkowita przepaść.
Są.
I w tej przepaści tutaj gdzieś musisz zrobić schodki.
No.
O właśnie, tutaj ci już Michał pokazał. I tutaj aż do podłogi ma być ściągnięty magazyn. Od, od, te, od tego sufitu aż do tam ziemi na dole.
O kurde, Wojtek. Aha, czyli dobra, czy będzie trzeba troszkę, będę musiał troszkę kobla potrzebować, na pewno.
E, to wszystko, wszystko co potrzebujesz, będziesz miał na górze.
Spoko, ja sobie znajdę spokojnie.
E, dobra, więc e, Michał, chodź.
Dobra. Tylko, y, tylko sądzę, że raczej bardziej opłacało się drabinki niż schodki, bo tak to miałbym więcej roboty i to zamiast budować
A wiesz co, to drewno chyba też na górze jest, więc spokojnie.
No spokojnie, ja coś zetnę.
No, to nie ma sprawy. E, no, masz tutaj spokojnie na drabinki, masz tutaj też płotki.
y,
O właśnie, ja nawet płotki postawię, bo zauważyłem, że nie ma.
Dobra, spoko.
Mm. No i ja i Michał, tak jak wam mówiliśmy, wyruszamy teraz, będziemy wyruszać do jaskini śmierci, do tego kanionu, w którym ostatnio <laughs> ledwo zginęliśmy znowu. E, no i ogółem tyle, co na dzisiejszy odcinek planujemy.
y. I Damian, Damian, tutaj y, we, weź, weź czasami wpadnij do moich kurczaków, no, no i wiesz, wiesz, wiesz.
Aha, aha, dobrze.
Dobra.
One, one sobie poradzą.
Czyli zeswata cię.
Dobra.
No tak.
Zeswata cię.
Dobra, to Michał, chodź.
Ej, ale jak będzie za dużo kurczaków, weź mnie nie zabij. E, dobra.
Ej, chodź.
Dobra, chodź, Michał.
Jaskinia śmierci. Wziąłem dwa kilofy.
Au, au. Dobra. Ja też mam dwa.
O, o!
Chodź tutaj. O.
Wiesz co, jeszcze szybko trzcinę cukrową zbiorę.
E, nie, to już cho... Tak jak ostatnio, kurde, ostatnio kałamarnicę, dzisiaj trzcinę, co tu się dzieje?
<sighs> Dobra, ja schodzę tutaj na dół. Znowu.
Tomciu.
Tylko dzisiaj postaram się troszkę... Czekaj, w tą stronę czy... Cholerka. Co żeś tu wtedy robił?
<laughs> Ja się boję, co on robi.
No ja też troszeczkę. A, mamy już kumpla.
E, Tomcio, a gdzie ten kobel był, e, gdzie był?
Na górze jest w skrzynce.
A, mama nie krzycz. E, dobra, gdzie był ten, ten?
Dwa staki tam, dwa staki tam powinienem, powinieneś mieć.
Kobel. O to chyba kto, o to chyba ktoś wziął. Bo nie ma.
Y, wiesz co, ja mam y, około staka, to ja ci mogę trochę dać akurat.
To może Michał zabrał. Ale...
Nie, no.
No, ej, jak tutaj na serio, jak w tych kopalniach gdzieś nie ma spawnera zombiaków, to ja się zaczynam bać, co to się dzieje. Ej, człowieku, no, w zeszłym odcinku to samo. Tutaj jest, tu są hordy zombiaków, wszędzie wyłażą.
Ej, a wiecie, że naprzeciwko was jest wioska y, ten?
Tak, wiemy.
Kiełbasonosych.
Mhm. O, Damian, Damian, chodź, dam ci trochę kobla.
Znaczy kabaso. Bo ty gdzieś była ta dziura.
Tak, to tutaj.
Eee, Michał?
Tak?
Gdzie jesteś?
Y, Wchodzę już i idę Damianowi dać. Proszę, Damian.
Dobrze, dobrze.
Masz dwadzieścia osiem akurat mogę ci dać.
Muszę sobie tutaj ogarnąć ten, ten.
Ja spływam spływem, ten, tym, który zrobiłem w ostatnim odcinku.
O.
Chcemy znaleźć diaksy.
No, ja, pewnie jak ja bym pokopał z, pewnie ja, ale sądzę, że jakbym pokopał z dwie trzy minuty, już bym znalazł jak.
Tak, to jest nasze przeznaczenie. To jest nasze przeznaczenie.
No bo, bo on ma
Czasem tak.
No...
X-ray.
Tak.
<laughs> Dobra.
Mam X-ray, mam aimbota, mam killaurę.
Eee, ej... Tak. Michał?
Więc yy, to jest takie
Gdzie jesteś?
Y, Kopę już tam w swoich jaskiniach.
okej. Aha, ciekawe.
Ten, ale miałeś pójść ze mną dzisiaj do tego kanionu.
A no tak, do tego... ka- No to ja jest...
Obiecaliśmy widzom, że pójdziemy do tego kanionu. Chodź tutaj teraz.
Y, Tomciu, ja jestem przy wejściu, więc nie wiem, gdzie ty jesteś.
E, posłuchaj, tam gdzie osta ostatnio był ten zombie z łopatą, czyli to przejście, co tak e, sam robiłeś, nie? To tam, e, to tamtym spływem, to ja do ciebie przyszłem, żeby cię ratować, e, to po prostu tamtędy przejdź.
A! Ej, tutaj jest trochę dziwnie, bo y, Rotten Flesh przypływa z wodą.
No bo ja tam pozabijałem ich kilka.
Y,
Ja obawiam się, że ta budowa tej piwnicy będzie tak duża, że chyba przeniesie się na dwa dni, czy na dwa odcinki naprawdę.
A.
Bo to będzie dużo roboty.
ja idę tam. Wow.
Wiesz co, ja tu już jestem w tych kopalniach. Lagi mam dosyć małe, ale widzę też Edzia. Zabijać go?
Jak ty chcesz.
Bo szczerze mówiąc, to jest e, takie pytanie, na które... No co to jest?
To jest Minecraft.
No wiem, ale w sensie skąd to w całe badziewie się tutaj fląga?
Flonga.
Tak, flonga. O, nasze pierwsze miejsce na kopalnię. Na kopanie.
Kurde, ja nie wiem, gdzie ty polazłeś.
Teraz?
No.
Szukaj mojego niku.
No, widzę kamień.
No ja cię też nie widzę zbytnio. Już myślałem, że Edzio się wkurzył, bo taki dźwięk tutaj nagle dostałem.
Mhm. To, Tomciu, wiesz, gdzie jest wyjście?
Wyjście? A co mam w sensie po ciebie iść?
No. No chyba. O!
Eee, a może inaczej.
O, widzę! Widzę już twój nick. Widzę twój nick, dobra. Idę.
O. No to jak powiedzieliśmy widzom, idziemy teraz do, pójdziemy do tego... O właśnie, chodź tutaj, chodź.
<gasps> Pra- prawie wpadłem do lawy.
Tu chodź.
Jestem tam, gdzie cię...
Tu jest creeper masz.
Ja!
Ej, uwaga, creeper!
Czyku! Miałem tak...
Wiem, ale... O.
No, wiesz co, w poprzednim ja w ciebie rzuciłem creeperem, a teraz ty. Znaczy w...
Tak, pamiętam, pamiętam.
Przed przedostatnim.
Ej, to, ej, to chodź.
Słuchaj, ja spadłem tą dziurą na ten klocek. Tutaj trzeba to trochę zamknąć, bo się boję.
To chodź, pamiętam drogę tam do tego kanionu, chodź, chodź, chodź.
Dobra. Żelazo.
Um,
E, Tomciu, jest taka sprawa, że sądzę, że ten, ta piwnica będzie dwupoziomowa, że tak powiem.
ale no to spokojnie, to, to nam nie przeszkadza, bo już mamy tam burdel w tych po prostu skrzynkach.
<laughs> No właśnie widziałem, widziałem.
Dobra. Mm, Michał, tędy było przejście naj, najstarsze.
Ja, ja nie, ja.
A wam robić ze skrzynkami, wam robić, czy i z tabliczkami, czy sami sobie zrobicie?
Ej, ej, mamy tu kumpla, mamy tu zielonego.
No, raczej tabliczki.
Dobra.
Au, au, au.
Znowu go zgubiłem. Enderman.
To ja już u niego byłem i nie, nie idź do tego Endermana.
Ale ja się kompletnie zgubiłem znowu, Tomciu.
A ściany mają być z kobla, czy z desek mogą być?
Znowu do ciebie idę. Eee, wiesz to z czego?
Ej, ty jesteś nade mną, Tomciu.
Fuck, fuck! Wiem.
Bo szczęśliwo zrobiłem z desek.
Jest! Mam, mamy perłę.
Ej, gdzie ty?
No.
Chodź tu. Ej, gdzie jesteś w tej jaskini tam przy tej lawie?
Tak.
To wejdź na górę, tam jakbyś chciał iść po ten spływ. Poczekaj, ja idę po ciebie, no. Chodź tutaj na górę. Tam co ostatnio mówiłem, że tu jest mój grób. No, tu stoję na schodach.
No. Dobra, idę.
Jesteś ze mną? Jesteś? No chodź, to teraz patrz. Idziemy tu po schodach. Na górę. Au. Idziemy se tu po schodach na górę. Idziesz za mną? Dobra, idziesz. Teraz taka za...
Możemy left stanąć.
Teraz patrz, taki skręt bardzo duży. Teraz skręcamy w tą stronę.
A, to dobra.
Idziemy tutaj do przodu.
No i pamiętam.
Skręcamy tutaj. I wbiegamy do tego tuneliku. Chodź.
Do tego?
Tak, do tego. Tutaj ostatnio po ciebie szłem. I teraz...
Wszedłem. Tak.
No, <clears throat> no właśnie, tu chciałem iść.
Yy,
Eee, więc mnie troszkę uprzedziłeś. Dobra, ja w... wierzę, że tutaj gdzieś będą diamenty. Jak tutaj nie będzie diamentów, to ja nie wiem, co tu się dzieje.
mm.
Za dużo zombiaków, za mało diamentów.
Mm. Sądzę, że tam jest party hat. Na pewno.
Wiesz co, to też ja to przeczuwam.
Z dziś upar-, z dziś uparty.
Kurde, jakie jaskinie. Ej, tu są dwa przeci... Tu są trzy przecinające się kaniony.
What?
No zobacz, tu jest kolejny. Tylko ten to jest makabra.
Ej, ej, stąd przychodzą ciągle z dzisie, czy jak to wy tam nazywacie?
Mamy trzy przeci...
Chyba z dzisiu. Skąd one przy...
Widzę złoto, ale diamentów jeszcze nie widzę.
Fuck, dwa snajpery.
Tak?
O, Tomciu, pomocy!
Wiesz co, nie będę latał, nad, żeby ci ratować co sekundę. Musisz sobie nauczyć się radzić. Się radzić, tak.
Ale kurde, tam musi być spawner. Ja chciałbym tam bardzo pójść.
Ja bym chciał na razie znaleźć diamenty. To jest takie chwilowe moje największe e, zadanie. Ale chyba też najtrudniejsze. E, Damian? Damian?
Już, już, już to.
E, kojarzysz e, może na którym poziomie najczęściej występują e, diamenty?
No. Czy najpra-, najprawdopodobniej y, w zależności oczywiście są, bo ja pamiętam wystąpiłem od dziesiątego, czy tak.
Ja jestem na trzynastym.
No to weź zejdź na do dziesiątego i kop przy siebie. Ale wiem, że jesteś w tej wyspie.
Wiesz co, tu nie planuję, ja tu nie planuję kopania, ja tu planuję chwilowo rozglądanie się bardziej.
Ile żelaza obok siebie?
No.
A to już, to już, no trzeba po prostu zobaczyć, czy chociaż różny jest.
Ej, tu jest kobel? Eee, co tu się dzieje?
Może ja tam byłem.
Kiedy?
Ja nie stawiam pochodni, to wiesz.
Jakie jaskinie? Kurde, tak się... Stoję przy tej lawie, tak się zaczynam zastanawiać powoli. Z której strony ja słyszę w ogóle te potwory. Zginę.
Papa. No, nie mów, że straciłeś całe to E Q.
Straciłem.
Ja pierdzielę.
Zobaczysz na filmie, w jaki sposób zginąłem.
To, to jest wyprawa z Tomciem, ludzie.
To jest naj...
Zapamiętajcie to sobie.
To jest naj... To był chyba najgłupszy... Najgłupsza moja... Aha.
No, czy, czyli tak jak to...
Najgłupsza moja śmierć. To była najgłupsza...
Tomciu, zostań w domu, patrz się na kurczaki.
A przez tą śmierć...
A Damian, ty, ty buduj lepiej, a da, Damian, Damian jest lepszy w cave'ach, bo byłem z nim na wielu serwerach survival i o, on, on tak często nie umierał.
Ale ja wpadłem do lawy. A po drugie Damian jest lepszy w budownictwie ode mnie, więc no niestety.
Ale wiesz, ile straciłeś żelaza?
E, troszeczkę. Ona drobi się.
No tak, tyle, że kto to kopie. Tom ci omija wszystkie rzeczy, szuka tylko diaksów.
Ja to, ja to rozświetlam i szukam diamentów.
Chyba z dołu. Ja już, ja już nic nie mówię.
Eee, widzowie nam po, później, widzowie nam później pomogą szukać diamentów. Jeżeli coś przeoczymy, to oni nam pomogą. A co u ciebie?
A tam rozkopuję teren, jestem na poziomie jedenastym.
Możesz mi powiedzieć, ile temu... Poczekaj, sprawdzę, ile temu zaczęliśmy nagrywać. Film ma dwanaście minut. Więc spokojnie jeszcze.
No to trzydzieści gdzieś to siedemnaście minut. Do, do siedemnastej. Eee, dobra.
Um, no, więc ja do ciebie wracam już, Michał. A właściwie zobacz, co tutaj...
Tak.
Hmm. A może trochę szersze to? Halo?
Ale...
Może trochę szerszy ten... Au. Ta kopalnia. Mam tutaj bardzo szczęśliwego klipera, który podskakiwał na, z lewo na prawo, lewo na prawo, lewo na prawo. Dobra, więc ja już tam zbiegam znowu, widzę już powoli twój nick, Michał. A...
On mnie chce... Ja nawet nie wiem, skąd mnie snajpią.
Kurde, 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 ja tego nie widzę, ja tego nie widzę, nie, ja tego nie widzę. O kurdele. Klipery, klipery, zombiaki i szkielety. Najlepsze połączenie.
Ogólnie, gdybyście nie wiedzieli, gramy też sobie trochę na Skydenie. Więc jeżeli, jeżeli...
Jeżeli chcie, o właśnie, jeżeli chcielibyście taką serię, to też możecie nam to napisać, to taką serię też możemy poprowadzić dla was specjalnie.
Tylko wiecie, piszcie szybko, bo już troszkę się tam rozbudowaliśmy i...
E, ale ogółem to jeżeli, jeżeli widzowie będą chcieli, to oczywiście zaczniemy od początku, więc no...
Tak.
Jo! Ci!
Ja nie chcę.
No wiem, że nie chcesz, że, wiem, że nie chcesz od początku.
Tomciu. Ja nie zacznę od początku.
Ja zacznę od początku. A jak on się wyłonił z mroku?
Chyba na... Chyba na singlu.
Możliwe. A gdzie ty jesteś?
Znaczy to są takie możliwości.
No.
Ech.
Ej, gdzie ty jesteś, Michał?
Chyba zrobiłem kółko.
Kółko?
Chyba wiem, gdzie jestem. O Jezu, ja jestem przy wejściu.
To chyba, to...
Ej, jak ja się... Jak ja wykopałem się nagle z dwunastego poziomu na trzydziesty szósty?
No bo to twoje umiejętności specjalne.
Ech, kurczę, jest noc i ja nie wykopałem drewna, które jest mi bardzo potrzebne.
To idź spać. <laughs>
Ale nie jest połowa serwera.
No ja nie, wy-, ja nie, niestety nie mogę wyjść.
Tak się zaraz zabijesz pewnie. Znaczy, znaczy nie, żebym ci tego życzył oczywiście, ale no.
A, on przewiduje przyszłość.
Mhm. Znaczy nie, żebym ci tego życzył oczywiście, żeby nie było.
Jestem bardzo szczęśliwy z tej, z tej przepowiedni.
Proszę bardzo, a proszę bardzo.
Wiesz co, coś tam myślę, że tam będą diamenty.
A, te, a teraz dawaj diaksy za przepowiednie.
No. On nie ma.
Fuck! A ja tu zginę, ja tu zginę. Mhm, znowu. Chyba. Kurde, widzowie chyba to lubią takie jaskinie. Nie wiem dlaczego, ale jak nawet ja oglądam różne filmiki na YouTubie, to bardzo lubię, jeżeli jakiś e, YouTuber ginie. Na przykład w jaskini. A u was? Podobnie czy nie?
No, zależy, za, zależy, pamiętaj.
No to mówię.
Zależy też u kogo.
No właśnie.
Dobra, ja już powoli zacznę wykopywać dla ciebie to żelazo, bo... no wiesz, trosz...
Chyba dla siebie, bo i, i wiesz, ja, ja swoją zbroję mam.
No, ale dla ciebie, bo ja stra... ale... Ale nie no, te jaskinie to... Ta grota jest świetna, powiem ci.
<gasps> Zdzisiu.
A, już, już myślałem, że to u mnie.
Co u ciebie?
No ta eksplozja.
No, no bardzo
Poszła.
To pła...
blisko, bardzo blisko ciebie.
Aha, dobra, już wiem nawet gdzie. A, czekaj, czego ty poszukujesz teraz?
Ja teraz zbieram wiele rzeczy.
Wiecie co, ludziska, jeżeli w tym odcinku nam się nie uda...
Tomciu, chodź tutaj. Chodź tutaj, Tomciu.
Poczekaj, jeżeli... Poczekaj, muszę coś powiedzieć widzom. Jeżeli w tym odcinku nie uda nam się zdobyć upragnionych diamentów, mm, a odcinek będziemy musieli zakończyć, no jeszcze przed e, oczywiście końcem wyprawy,
Wiesia mnie goni, Wiesia mnie goni.
to my dokończymy tą wyprawę. Ja mam creepera pod sobą.
Ani Wiesia mnie goni.
I dokończymy wam e, poza odcinkiem. Jeżeli oczywiście znajdziemy diamenty, to publikujemy to w następnym odcinku, ten taki fragmencik naszych poszukiwań. No i dalej, no to chyba... Siemaneczko, no wróciliśmy po bardzo dużych problemach technicznych, a dokładnie utraciliśmy połączenie z serwerem, e, z Escape'em i nie wiedzieliśmy, jak mamy, co mam zrobić. No więc jest już wszystko dobrze. Ogółem znaleźliśmy pod ziemiach, także niestety nie, nie, nie mogłem tego nagrać dla was. Znaleźliśmy spawner zombiaczków, a w nim skrzy...
Ja znalazłem, pamiętajcie.
No właśnie, dokładnie, Michał znalazł. W nim znaleźliśmy tak samo diamenty, siodło i coś tam jeszcze, tak?
Słuchajcie.
Y, tak, słuchajcie, o to chodzi, że Tomciu miał problemy z netem, my ciągle zostaliśmy, ja już się wkurzyłem. Trochę sobie poeksplorowałem i tuż przy naszym domku znalazłem ten spawner, jest tak gdzieś tak pięćdziesiąt kratek pod naszym domkiem i tak trzydzieści oddalony.
E, dokładnie, ale wiecie co, skoro, ponieważ już byliśmy te spore problemy, to teraz już nie będziemy wychodzić już na żadne, tam nie będziemy teraz wracać do tej kopalni.
Y,
Myślę, że już dokończymy sobie teraz troszkę mm, tą e, kopalnię, zagram kopalnię, nasz magazyn. E, dokładniej nasz Damian dokończy. Tu widzę, że jakieś zmiany też zaszły. E, no i tak, po pierwsze przepraszamy za to, mm, że nie pokazaliśmy wam spawnera. Pokażemy go wam, postaramy się w następnym odcinku. E, I co jeszcze? Mm. No i w zasadzie tyle, co możemy przekazać.
O właśnie, obok tego spawnera znalazłem pięć diaksów, były tam cztery siodła. Yy, zabiłem Endermana, no i to raczej tyle. Enderman i wiadro jeszcze tam było.
A gdzie, a gdzie są diamenty?
Yy, diamenty mam przy sobie. Yy, poza tym yy, nie pozwólcie mu dotykać diamentów, ponieważ on ginie w jaskiniach jak nie wiem co, więc...
To włóż też do skrzyneczki. E, po pierwsze to były takie wypadki, a po drugie nie wiem co.
No tak, tak. Da- Damian potwierdzi, on widział.
Mhm. Tak, tak. E, na, nie, na filmie zobaczysz, na filmie zobaczysz. Ja, ja tak nie ginę zawsze. Ja, to, to, to takie wypadki są teraz, chodzą po ludziach. Co tu się stało, jak mnie nie było? Kurde, jakieś supy z... Z yy...
Chodzą po Tomciu.
Kurde, dawaj mi tą siekierkę.
Hmm.
Wiesz co?
A, sorry, sup to co...
Sko Ej, skoro nie chcesz dać mi diamentów do ręki, to tym razem będę chodził z siekierą.
Dobrze.
Nie, ale nie boisz się? Ja mam siekierę w ręce.
Ty, Tomciu, te, teraz będziesz...
Ja też mam.
Ty, je, my mu chyba teraz pozwolimy tylko ścinać drzewa i opo- opiekować się farmami. Nie, Damian?
Tak, tak, ym, będziemy chodzić do kopalni. No i tak już będzie. Najprawdopodobniej.
Dobra. Następny odcinek pójdę do piekła.
Dobrze. Ja...
A ja się zabiję.
Tomasz w piekle. To będzie ciekawe.
Piekielny Tomasz.
No ale wejdź jeszcze raz. Czekaj, wejdź jeszcze raz na płotek. Na płotek, spokojnie.
Nie, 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 nie. Nie pozwolę ci.
Tak, wejdź na płotek. Daj, wejdź na płotek.
Nie pozwolę ci na to. <laughs>
<laughs> Ale wejdź na płotek, no.
Nie, nie pozwolę ci na to.
Ej, ludzie!
Ej, dobra.
Wejdź na płotek.
Ludzie!
Mm.
Ale wejdź na płotek. No ale wejdź na płotek.
Czekaj, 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 czekaj.
Ej, ludzie, gdzie jesteście? Wbijam na chatę.
<laughs>
Ludzie! Siemano, ludziska!
Nie, no ale...
Siemano!
<clears throat> No ale...
Jest...
Mm.
Jestem na koniu.
Aha.
To jest karmelek.
Zrób norkę.
Prawa autorskie, chodź tu. Chodź tu.
<laughs>
Prawa autorskie będziemy prawo.
Dobra, wiecie co? Film się już praktycznie kończy dla nas, więc będziemy kończyć.
Para, pa, para, pa, para, pa, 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 para, pa, para.
Hmm.
Tak, będziemy kończyć odcinek przy naszym...
To to jest toficzek, to to jest toficzek, żeby już było, wiesz, toficzek.
Przy naszym Michale, który jeździ na koniu.
Jestem na koniu, mówię ci.
Mniej więcej macie. Mniej więcej macie.
Dobra. E, ja szybko zbieram ostatnie zbiory z dzisiejszego dnia.
Magazyn więcej macie. Magazyn mniej więcej już macie, tylko trzeba skrzynki jeszcze dodać i te.
E, I w ogóle napiszcie nam też w komentarzach, czy chcielibyście, aby Michał do naszej serii... Zagram Michał.
Ej no!
Damian do naszej serii dołączył.
Ej, Krzysztof wyszedł.
E, no bo myślę, że byłoby fajnie, jakby doszedł, chociaż to w zasadzie jest też w zasadzie w większości wasza decyzja.
Ej. Ale, ale...
Więc czekamy na odpowiedź od was i pytanie, czemu to niszczę.
Krzysztof...
Powiem wam, że teraz łatwo zbierać te jajka, bo jak wejdę do kury na koniu, to, double, to ten mam skok na dwie kratki.
Mm.
Ale, ale Krzysztof wyszedł.
Macie może nasionka, bo przydałoby się je rozmnożyć jeszcze. Ma ktoś
E,
No, swatam, swatam je.
nasionka?
O. O, ja cię nie mogę. O, nie, nie, nie mogę.
ja nic nie miałem przy sobie.
O, to, te, te dźwięki były.
O, o.
<clears throat> Te dźwięki były tak...
Tomciu, weź się jeszcze trochę rozmnóż.
O, co mam rozmnożyć?
Dobrze. On ma się rozmnożyć.
O, o, konia tam włożyłem.
No i co żeś zrobił? No i nie wyjdziesz teraz. O, wiesz.
Ej, Damian, chodź, złapiemy tobie też konia.
Mm.
Mamy cztery siodła w sumie.
Nie.
To mi też złapcie jednego.
Wiesz co?
Nie.
Nie.
Zgubi siodło.
No właśnie.
Wiesz, tak. Jedzie sobie, jedzie sobie, jedzie sobie. BUM! Nie ma siodła.
<laughs> Ale zgubili siodło z koniem.
Dobra. A no chodźcie, tutaj już się pożegnamy.
Ej, czekajcie jeszcze, to trzeba jeszcze poprawić, bo...
Chodźcie, chodźcie tu.
Czekajcie. Ma ktoś deski, bo to trzeba po poprawić.
Ja mam dwie.
Nara, nara Krzysztof, nara Krzysztof.
Coś ty zrobił Krzysztofowi.
No on sam to zrobił.
No co?
<laughs> Oki. Prowizoryczna prowizorka mu może by musi być.
Chodź tu. Chodź tu. <clears throat> No ała, coś mnie walnęło.
Au.
Oż ty chamie.
No dobrze, ogarnij.
Dobra, czyli będziemy kończyć nasz odcinek. Mm, dziękujemy wam za oglądanie go.
No i na
Na razie.